Halo, halo, witam wszystkich serdecznie. <laughs> No wiadomo, z tej strony D M G i chciałbym wam coś powiedzieć. Otóż właśnie sobie wypoczywam na wakacjach wraz z Pajalokiem. Chcemy chyba jechać na jakiś kajak, ale generalnie no jest ten banik, nie?
Patryk!
Jest ten banik, nie ma co ukrywać. Przepraszam was, widzowie, za to, że no wyszło jak wyszło. <laughs> Tak więc, okej, pojawiło się na początku pytanie, czy w trakcie bana nie mogę streamować gdzieś indziej. No, no właśnie nie mogę. <laughs> Póki jeszcze nie jestem zbanowany permanentnie, albo nawet nie wiem, czy jestem zbanowany permanentnie, tak jeszcze nie mogę łamać umowy z, z Twitchem, czyli, czyli właśnie przenieść się na YouTube'a i tam streamować. Póki co nie mogę tego zrobić, także na pewno do tego poniedziałku. Teraz jak nagrywamy, mamy... Mamy, co to jest? To jest trzynasty, no to, to jest piątek chyba, kurde. Także teraz jak nagrywamy, to jest sobota. Właśnie, pytajcie się też na, na jak długo właśnie jest ten ban, ale to od razu wam powiem, że nie wiem. Pojawiało się jeszcze kolejne pytanie, za co jest ten ban? Otóż wyjaśniając wam, bo no zasługujecie na to, żeby wiedzieć, bo i tak byliście pewnie na, niektórzy z was na tym live'ie, kiedy takie coś odwaliłem. Mianowicie ach, zażartowałem sobie z pewnej grupy społecznej, która e, nosi barwy tęczowe, także możecie się domyślić, o którą grupę chodzi. Czasu niestety nie cofnę, ale pamiętajcie, że na moim kanale są tylko żarty. My sobie żartujemy, jak wyzywamy się, to też się wyzywamy tak na niby, wiecie. Tak jak przyjaciele to robią. To był żart jakiś taki na sekundę, taki mało śmieszny. Dla niektórych wcale, no bo posypała się masa reportów w tym właśnie czasie na mnie za to, co właśnie powiedziałem. I wyszło tak, jak wyszło, czyli mam bana. No generalnie zgadzam się z tym. Zgadzam się z tym, że powinien zostać zbanowany, albo inaczej, że powinien zostać zawieszony, że ten ban powinien być. Że ten ban nie powinien być długi, może tak, ale powinien być, no bo faktycznie już miałem dwie wpadki, gdzie pokazałem yy, coś, czego nie mogłem na streamie <laughs> i to dwukrotnie. Na szczęście za to nie było bana, no ale z-, do trzech razy sztuka, no i <laughs> tu mnie załatwili.
Także tak. Z kwestii informacyjnych na YouTubie niedługo pojawi się filmik z mojego stanowiska. To, co tu widzicie teraz, to nie jest pełny sprzęt. Nie, tym, nie to wszystko sprawia, że ten stream wygląda tak, jak wygląda. Także jeżeli będziecie mieli chwilę, to możecie sobie subika dać na tym kanale, i o ile jeszcze teraz nie macie. I, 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 i obejrzycie sobie, na czym streamuję albo na czym streamowałem <laughs> do tej pory. Także to by było na tyle. I dziękuję wszystkim za to, że obejrzeliście filmik. No i przepraszam <laughs> za to, że tak wyszło. Strzałeczka i na razie.